Już w najbliższy weekend zapraszamy na siedemnastą edycję Ogólnopolskiego Integracyjnego Festiwalu Tańca i Piosenki Chrzanowska Lokomotywa Artystyczna. W piątek czternastego kwietnia na sali teatralnej wystąpią wokaliści z terenu całej Polski, a także zespoły wokalne, zespoły familijne i grupy integracyjne. W sobotę na hali sportowej od godziny dziesiątej wystąpią zespoły tańca współczesnego, nowoczesnego, disco show, disco dance i hip-hop. A w niedzielę to Wielki Dzień Tańca Towarzyskiego na sali teatralnej moksir od godziny dziesiątej formacje tańca towarzyskiego i cheerleaders. W tym roku, jak przez wiele ostatnich lat, patronat medialny nad naszym festiwalem objęło Polskie Radio Dzieciom i dzięki temu będzie można usłyszeć się na antenie tej rozgłośni. Tegoroczny sponsor strategiczny, czyli firma Dancake, zadba o słodki poczęstunek, będzie także wata cukrowa. A niezwykłą atrakcją tegorocznej edycji jest fotobudka trzysta sześćdziesiąt stopni, w której będzie można wykonać sobie pamiątkowe zdjęcie. Do zobaczenia!